I cieszymy się niezmiernie, że widzimy tutaj Was.
Wielkim.
Wielkim świętem dla pierwszaka jest nauczne pasowanie. Tak niedawno po przedszkolu niczym bobry płakaliście, gdy mama wychodziła, a wy tam zostawaliście.
Niczym.
Lecz nie jesteście już maluchami, co dochodzą do przedszkola. Zostaliście już uczniami, codziennie was wita szkoła.
Kolorowe kredki, śmiech w klasie jak dzwon. Podręczniki pachną, piszę pierwszy swój tom. La la la, pierwsza klasa, świat pełen przygód jest. Nowych przyjaciół masa, razem ze sobą jest. Do tablicy idę śmiało, ołówkiem rysuję sny. Pani uczy nas wspaniale, wszyscy chcemy być mądrzy. Plastyka, zabawa, literki pięknie pisane. Nauka to magiczna sprawa, wszystko będzie doskonale. La la la, pierwsza klasa, świat pełen przygód jest. Nowych przyjaciół masa, razem ze sobą jest. Idę śmiało, ołówkiem rysuję sny. Pani uczy nas wspaniale, wszyscy chcemy być mądrzy. Plastyka, zabawa, literki pięknie pisane. Nauka to magiczna sprawa, wszystko będzie doskonale. La la la, pierwsza klasa, świat pełen przygód jest. Nowych przyjaciół masa, razem ze sobą jest.
Witamy Cię szkoło. Jestem trochę wesoła, dumnie kroczę do szkoły, książki mam w tornistrze, wiem, że ich nie zniszczę. Przecież jestem już pierwszakiem, a nie małym przedszkolakiem.
Rozpoczyna się nauka, czasu tracić nam szkoda, szkolna czeka nas przygoda.
W szkolnych
W szkolnych ławkach jak w stateczkach przymierzymy wiedzy szlak, a gdy sztormy napotkamy,
S O S
Nasza pani dobre rady dla nas ma, pisać, liczyć, rozumować, w klasie zawsze współpracować.
Rejs odważnie zaczynamy, morze wiedzy przemierzamy. Niech nam sprzyja dobry wiatr, ten od morza, ten od Tatr.
Idą pierwszaki, dawne maluchy, jeden z drugiego to same zuchy. Buzie umyte i ręce czyste, każdy na plecach dźwiga tornister. Z bijącym sercem stoją przed szkołą, jak im tu będzie?
Bardzo wesoło!
Do zabawy i do wspólnej pracy. Szkoła drzwi swe otwiera wam gościnnie. Szkoła bardzo serdecznie dzisiaj was przyjmie.
Dzwonek szkolny rozdzwoniony, punktualnie co dzień woła. Trzecia lekcja, dzieci szkoła. Pierwsza klasa jest wspaniała, bo przyjaciół grupa cała. Znamy szkołę doskonale, nie jest taka groźna wcale. Śpiewu korytarze i listy pełne marzeń. Pierwsza klasa jest wspaniała, bo przyjaciół grupa cała. Uczymy się pisać, czytać, wiedzę jak moje zmieszać. Wszyscy gramy i śpiewamy, bo najlepszą klasę mamy. Pierwsza klasa jest wspaniała, bo przyjaciół grupa cała.
Koleżanki i koledzy, chętnie garnę się do wiedzy.
Na muzyce śpiewać lubimy, o przyrodzie też się uczymy. Są to zadania zintegrowane, informatyczne, bardzo lubiane.
Dzisiaj rano dzielnie wstałam, by nie spóźnić się do szkoły. Tornister wieczorem pakowałam, od rodziców go dostałam.
Elementarz nowy kupiła mi mama, sam potrafię czytać już sama. Są w nim obrazki i różne literki, jest kolorowy i bardzo piękny.
Teraz liczyć się uczymy, to rzeczy ciekawe. Są dwa misie, trzy skakanki, razem pięć zabawek.
Jeden, dwa, trzy i cztery i tak dalej do dziesięciu. Dodajemy, rachujemy, liczymy w pamięci.
Tak przez cały roczek szkolny uczyć się będziemy, chociaż trud to jest mozolny, wiedzę zdobędziemy.
Sprawdziany. Już od ósmej trwają lekcje, chociaż każdy rozesłany. Lekcja, dzwonek, znów nauka. Czemu nie ma więcej przerw? Przecież przerwy są najlepsze. Każdy uczeń o tym wie. A ja lubię moją szkołę. Wcale mi się tu nie nuży. Czytam książki z przyjemnością, a nauka mnie nie nuży. Chcę wszystkiego się dowiedzieć, przecież świat jest tak ciekawy. Kosmos, człowiek, świat natury, na ciekawość nie ma rady. Co dzień chętnie tu przychodzę, tobie także to polecam. Weź swój zeszyt, teczkę, plecak i już więcej nie narzekaj. Szkoła wcale nie jest straszna, spędzisz w niej wspaniały czas. To nauka i zabawa, szkoła zawsze przyjmie nas. A ja lubię moją szkołę, wcale mi się tu nie nuży. Czytam książki z przyjemnością, a nauka mnie nie nuży. Chcę wszystkiego się dowiedzieć, przecież świat jest tak ciekawy. Kosmos, człowiek, świat natury, na ciekawość nie, nie ma rady.
Śpiewają i recytują wspaniale. Na pewno będą dobrymi uczniami. Pasowanie na uczniów naszej szkoły wymaga znajomości dobrych zasad zachowania w szkole. Posłuchajcie rad starszych kolegów.
Pamiętaj, mały kolego, podstawianie nogi to coś bardzo złego. Na przerwie w berka nie gramy, nie biegamy, tylko spacerujemy, jemy i odpoczywamy.
Uczeniu chleb z drugiego to ważna zasada. Zapamiętajcie Morfologiczne. Proszę, przepraszam, dziękuję, to całkiem proste i logiczne.
Nie mów o innych źle, nie chcesz przecież, żeby ktoś też obgadywał cię.
Chwila ślubowania jest coraz bliżej. Teraz sprawdzimy, czy znacie zacho- zasady zachowania w szkole.
Dobrze wiemy o tym, że zdarzenie z kolegą skończy się kłopotem, a kiedy dzwonek na lekcji zadzwoni, nie śpieszmy się nigdzie, idźmy powoli.
Kiedy nasza pani wyznaczy dyżurnego, bardzo się staramy zrobić coś dobrego. To książki przestawiamy, tablicę wytrzemy, krzesła zasuniemy, kredę przyniesiemy.
A jak cicho w naszej klasie, nie ma mowy o hałasie. Nikt nie gada, nikt nie chichocze, nikt nie łapie za warkocze.
Dbamy o swą klasę, kwiatki w doniczkach i żadnej uwagi nie ma w kieliszkach.
Gdy się przerwa zaczyna, wcinamy kanapki. Wcześniej pamiętamy, żeby umyć łapki.
Myśl mi po głowie kręci się taka, że wcale nie wiecie, jaka jest rola prawdziwego pierwszaka.
Prawdziwy uczeń, gdy wstaje rano, plecak lub torbę ma zawsze spakowaną.
Prawdziwy uczeń, gdy dzwonek dzwoni, po korytarzu nigdy nie goni.
Prawdziwy uczeń, wiedzą to dzieci, w szkole przed szkołą nigdy nie śmieci. Jest pilny, grzeczny, obowiązkowy, nie zapomina zadań domowych. Dobrych manier nie przeklinam i nie kłamię. Zamiast walić z grubej rury, wolę trochę mieć kultury. Zamiast walić z grubej rury, wolę trochę mieć kultury. Proszę, dziękuję, przepraszam. Proszę, dziękuję, przepraszam. Proszę, dziękuję, przepraszam. Te słowa dziś ogłaszam. Proszę, dziękuję, przepraszam. Proszę, dziękuję, przepraszam. Proszę, dziękuję, przepraszam. Te słowa dziś ogłaszam. Słowa ważne są ogromnie, a mój język świadczy o mnie. Dobre więc maniery wolę na ulicy i przy stole. Dobre więc maniery wolę na ulicy i przy stole. Proszę, dziękuję, przepraszam. Proszę, dziękuję, przepraszam. Proszę, dziękuję, przepraszam. Te słowa dziś ogłaszam. Proszę, dziękuję, przepraszam.
Proszę, dziękuję, przepraszam. Proszę, dziękuję, przepraszam. Te słowa dziś ogłaszam. Umiem słuchać bez ziewania, nie przerywam w środku zdania, bo kultura czyni cuda, różni mnie od małp lat. Bo kultura czyni cuda, różni mnie od małp lat. Proszę, dziękuję, przepraszam. Proszę, dziękuję, przepraszam. Proszę, dziękuję, przepraszam. Te słowa dziś ogłaszam. Proszę, dziękuję, przepraszam. Proszę, dziękuję, przepraszam. Proszę, dziękuję, przepraszam. Te słowa dziś ogłaszam.
Znacie wzorowo. A co o Polsce, naszej ojczyźnie, wiecie?
A nie od święta. Polską znam flagę i polskie godło, hymn ojczysty pamiętam. Bo moje miasto, bo moja wioska to Polska, to Polska, to Polska. A biało-czerwone są barwy ulubione. To Polska, to Polska, to Polska. Chcę jak najwięcej wiedzieć o Polsce, więc czekam na geografię. Uczę się pilnie polskiej historii, najlepiej jak potrafię. Bo moje miasto, bo moja wioska to Polska, to Polska, to Polska. A biało-czerwone są barwy ulubione. To Polska, to Polska, to Polska. Dziecko to taki patriota mały, w myślach i czynach przejrzysty. Brzydkich wyrazów ja nie używam, dbam o język ojczysty. Bo moje miasto, bo moja wioska to Polska, to Polska, to A biało-czerwone są barwy ulubione. To Polska, to Polska, to Polska. Bo moje miasto, bo moja wioska, to Polska, to Polska, to Polska. A biało-czerwone są barwy ulubione. To Polska, to Polska, to Polska.
Znacie zasady zachowania, wiecie sporo o naszej ojczyźnie, a czy wiecie, jak bezpiecznie dotrzeć do szkoły?
Ważne, by wiedzieć, jak przejść przez ulicę, bo każdy to wie, i mali, i duzi, że na ulicach jest ruch całkiem duży.
Najpierw przypomina kwadrat, w środku białej trójkąt się kłania, po czarnych kreskach ludzik się skrada.
Tylko dojrzyjcie, już cień wypada, ale najpierw się upewnijcie, czy światło zielone świeci przejrzyście. Popatrzcie w lewo, w prawo i znów w lewo się rozejrzyjcie, a potem bardzo szybko idźcie.
Kiedy rano idę z mamą do mej szkoły, przechodzimy przez ulicę, skrzyżowanie, samochody jadą szybko, każdy w swoją stronę, my stoimy i czekamy, a światło będzie zielone. Zielone światło, możesz iść, czerwone światło stój i czekaj, gdy zielone znów zapuści śmiało iść, nie zwlekaj. Zielone światło, możesz iść, czerwone światło stój i czekaj, gdy zielone znów zapuści śmiało iść, nie zwlekaj. Mam w plecaku odblaskowe, mam światełka i przechodzę przez ulicę, tam gdzie zebra. Mama albo tata mocno trzyma mnie za rękę, bo wiem o tym z dorosłymi na drodze Zawsze bezpiecznie. Zielone światło możesz iść, czerwone światło stój i czekaj, gdy zielone znów zabłyśnie śmiało i nie zwlekaj. Zielone światło możesz iść, czerwone światło stój i czekaj, gdy zielone znów zabłyśnie śmiało i nie zwlekaj.
Życie w tej szkole zapowiada się obiecująco.
Proszę teraz naszych gości, aby wydali werdykt, czy te oto dzieci mogą zostać przyjęte do społeczności szkolnej.
Tak. Bo jak być dobrym uczniem, doskonale wiemy.
Teraz nastąpi uroczysta chwila ślubowania. Proszę wszystkich o powstanie.
Drodzy uczniowie, dziś z dumą i radością wstępujecie w grono społeczności szkolnej. Czy ślubujecie dbać o dobre imię szkoły oraz swoją postawą dawać przykład innym?
Ślubujemy!
Czy ślubujecie szanować swoich nauczycieli, koleżanki i kolegów, być dla nich życzliwi oraz pomagać sobie nawzajem?
Ślubujemy!
Czy ślubujecie dbać o porządek i czystość wokół siebie, zarówno w szkole, jak i poza nią, oraz chronić przyrodę?
Ślubujemy!
Czy ślubujecie zawsze starać się być uczciwymi i odpowiedzialnymi za swoje czyny?
Ślubujemy!
Czy ślubujecie wytrwale zdobywać wiedzę, rozwijać swoje talenty i zainteresowania, a także czerpać radość z nauki?
Ślubujemy!
Teraz proszę pana dyrektora o dokonanie aktu pasowania.
Pasujecie na uczennicę klasy pierwszej. Pasujecie na ucznia klasy pierwszej. Pasujecie na uczennicę klasy pierwszej. Pasujecie na ucznia klasy pierwszej. Pasujecie na uczennicę klasy pierwszej. Pasujecie na ucznia klasy pierwszej. Pasujecie na ucznia klasy pierwszej. Dziękuję.